Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy serniczek striaciatella z czekoladą w środku. Bardzo, bardzo smaczny. Zapraszam na krótkie filmiki do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do rozdrabniacza przełożyłam paczkę ciastek owsianych. U mnie ciastka z czekoladą, mogą być również bez czekolady. Do tego wlewam pięćdziesiąt gram masła i wszystko miksuję na gładką masę. Tortownicę o rozmiarze dwadzieścia cztery centymetry wyłożyłam papierem do pieczenia. I tutaj rozkładamy nasze ciastka. Ciastka mają taką konsystencję. Są bardzo klejące. Dno na sernik mamy wyłożone ciastkami. Odkładamy na bok. Do dwustu gram czekolady mlecznej wlewam sto mililitrów mleka i podgrzewam jedną minutę w mikrofalówce. Czekoladę mieszamy, aż połączy się z mlekiem. Czekoladę odkładamy, aż ostygnie. Czekoladę deserową i mleczną drobno kroję. Przygotujemy teraz ser. Do misy robota wsypuję cukier waniliowy, szklankę cukru. Do tego przekładam kilogram sera wiaderkowego. Wlewamy trzy jajka i zaczynamy wszystko ucierać. Ucieramy około trzech do czterech minut. Do sera dodaję dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Chwilkę miksuję. Wlewamy odrobinę olejku waniliowego. Do tego wcześniej rozpuszczone białe czekolady. One już są ostudzone, jednak dalej płynne. Chwilkę miksujemy. Teraz wsypujemy nasze pokrojone czekolady. Wszystko miksujemy. Ser mamy gotowy. Cały ser wylewamy do tortownicy. Jest to wspaniały czekoladowy ser. Ciasto pieczemy jedną godzinę, temperatura sto siedemdziesiąt stopni. Funkcja góra-dół. Na dno piekarnika wkładam naczynie z wodą. On trochę wyrósł, jednak gdy zaczął stygnąć, opadł. Sernik studzimy jedną godzinę przy lekko uchylonych drzwiczkach i po tej godzinie dopiero go wyjmujemy i on stygnie dalej. Do pięćdziesięciu gram mlecznej czekolady wlałam odrobinę śmietany trzydziestki i teraz ją podgrzeję, aby powstała polewa.
Sernik polewamy czekoladą. Można ozdobnie, można polać cały. Myślę, że takie esy, floresy też pięknie będą wyglądały. I tak powstał wspaniały serniczek. Ależ delikatny. Serniczek jest wilgotny, bardzo delikatny. Serniczek jest bardzo delikatny, pięknie wygląda i teraz ja go włożę do lodówki. Ale na początek spróbujemy tego sernika. Jak go włożę do lodówki, on zrobi się taki twardszy i bardziej zwarty. Już go spróbujemy. Co za piękność. Mm. Ten sernik to jest czekoladowo-serowa rozkosz. Coś pysznego, naprawdę. I te ciasteczka. Rozpływa się w ustach. Delikatny, smaczny. To jest ciasto naprawdę słodkie, już od razu mówię. Tego cukru można dodać mniej, ja dodałam szklankę. Tu są czekolady. On jest słodki, ale bardzo, bardzo smaczny. Mi on bardzo smakuje. Myślę, że Państwu również będzie smakował. Cukier możemy zmniejszyć. Jest jego trochę za dużo. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.